Cześć. Dobry. Hello. You go inside?
To bym jedno też poprosił tam.
Bardzo dobrze było znowu się zobaczyć z kolejnymi piłkarzami Motoru Lublin i wspieramy na zawsze Motor.
Tylko zrobić sobie fotkę ewentualnie. Jak zwykle potrafię przekazać, wręczać jakieś niespodzianki. Teraz przyszła teraz dla Marka Bartosza. To już dla mnie już 11. plakat rozdany w tym sezonie.
Przyszedłem tu po to, no, żeby zdobyć autografy, zrobić zdjęcie.
A z kim?
Marek Bartosz i Kanka.
Here? It's okay?
Yes. I po 3 punkty z Legią.
Wszystkie mam autografy, po prostu bardzo lubię ich spotykać, bo to są jednak moje idole. Kocham ten klub i przyszłam tu, bo ich uwielbiam.
Ogólnie było bardzo fajnie.
No, fajne spotkanie, można poznać piłkarzy, coś z nimi zagadać, jakieś zbić piątkę.
Autografy kolekcjonować.
No, ja już kolekcję swoją powiększam.
Ogólnie bardzo fajnie, że takie spotkania właśnie są organizowane przez klub i
możemy wszystkich zaprosić na takie spotkania, bo naprawdę polecamy.
Tak we dwójkę z kolegą można przyjść.
Yeah, we just finished the session here. It was nice to meet you all. Thank you for coming. I enjoyed a lot and yeah, hope to see you soon. Maybe already in the stadium against Legia.
Jestem szczęśliwy, że przyszło tyle ludzi. Mogliśmy zobaczyć naszych kibiców i wierzę, że przyjdzie co najwięcej ludzi na mecz w poniedziałek z Legią Warszawa.